Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o roślinie, która czasem jest postrzegana jako krzew albo jako niewielkie drzewko i jest jedną z najbardziej pożądanych roślin w ogrodzie. Ma niesamowitą urodę, zachwyca i podbija serca wielu ogrodników i ci, którzy mają tę roślinę w swoim ogrodzie, myślę, że nigdy nie chcieliby się jej pozbyć. Natomiast jest bardzo wielu ogrodników, którzy o niej marzą i nawet próbowali ją sadzić, no ale niestety bez powodzenia. Dziś opowiem Wam o tajemnicach uprawy klonów japońskich i o tym, jak odnieść sukces i by móc w końcu cieszyć się tymi roślinami w swoim ogrodzie. Klony palmowe, czy też klony japońskie, bo bywają też tak nazywane, są po prostu przepiękne. Mają przepiękne liście, powcinane, o różnych kształtach, bardzo delikatne, niczym takie piórka, kołyszą wspaniale na wietrze. Te liście są bardzo zmienne. Jest mnóstwo odmian, setki odmian. Na wiosnę te liście wyglądają inaczej, bo mają takie różne zabarwienia wiosenne. W sezonie też się zmieniają. Są odmiany o liściach zielonych, żółtych, purpurowo, takich zielonkawych, ciemnozielonych, a nawet bardzo intensywnie purpurowych. No i te właśnie są przez Was najchętniej poszukiwane i sadzone w ogrodach. Rosną bardzo wolno, to jest ważne, bo nadają się dzięki temu do niewielkich ogrodów. Choć jak widzicie, ten klon, który jest za mną, nazywa się Green Lace. W sezonie ma liście zielone, a teraz przepięknie przebarwia się właśnie na takie pomarańczowe, żółte, czerwone tony. No, wygląda całkiem już tutaj okazale. On tutaj rośnie 20 lat, ale dzięki temu, że jest zaszczepiony, ten pieniek ma taką niedużą wysokość, no nigdy nie urośnie w potężne drzewo. Na dodatek można je ciąć, ale trzeba wiedzieć kiedy i jak, żeby nie wyrządzić im krzywdy. Na ten temat możecie przeczytać bardzo wiele w naszej książce Szkoła Cięcia, gdzie właśnie krok po kroku mówimy, jak ciąć je wiosną, co można wtedy zrobić, a czego nie, no i jak na różnych etapach właśnie przycinać klony i kiedy to robić. Natomiast te rośliny Mają wiele zastosowań. Mogą być wsadzone w centrum uwagi jako jakiś główny element kompozycji. Mogą być sadzone na skalniakach pośród bylin płożących się, tak jak właśnie tutaj, między różnymi większymi drzewami, krzewami, trawami ozdobnymi, być jednym jakby z elementów, mogą nawet stanowić taki punkt widokowy, że tak powiem, gdzieś na końcu jakiejś alejki być posadzone. Słuchajcie, można je stosować na różne sposoby, ale najważniejsze jest to, żeby zapewnić im warunki takie, jakich oczekują. Bez tego po prostu jesteście skazani na porażkę i wielce prawdopodobne, że klon nie przeżyje w waszym ogrodzie. W tym odcinku będę jeszcze właśnie opowiadać o tym, jakie warunki trzeba spełnić, żeby właśnie cieszyć się takimi pięknymi klonami i przez wiele, wiele lat, żeby one były właśnie główną ozdobą waszego ogrodu. Klony palmowe można prowadzić w różny sposób. Tamten klon Green Lace, który Wam przed chwilą pokazywałam, miał gałązki zwisające aż do samej ziemi. Natomiast tutaj mamy klon Gizeli, który w sezonie ma właśnie takiej ładnej, soczystej zieleni liście, a one teraz zaczynają przebarwiać się na żółty kolor. Jeszcze akurat ten klon nie przebarwia się tak szybko jak tamten. I zobaczcie, my go podcięliśmy po to, żeby u jego stóp uzyskać miejsce na sadzenie innych roślin, które lubią właśnie trochę cienia. I teraz właśnie opowiem <laughs> a propos palącego słońca o wymaganiach klonów. Po pierwsze, klony nie lubią przeciągów, nie lubią miejsc takich odsłoniętych, nie lubią być wystawione na podmuchy wiatru, zimnego wiatru i nie lubią również być wsadzone na tak zwanej patelni, czyli w pełnym słońcu, gdzieś, gdzie w południowych godzinach ich liście będą przypalane. Te liście są bardzo delikatne, cieniuteńkie, powcinane, są jak papier i właśnie to powoduje, że klony narażone są, te liście narażone są na uszkodzenia właśnie przez wiatr, mróz i słońce. Mróz mam tutaj na myśli przymrozki wiosenne, które no często już jak te liście zaczynają wychodzić wiosną, no to właśnie nadchodzą takie podmuchy, przymrozki i one są niszczone. Dlatego nie powinno się klonów sadzić od wschodu, gdzie właśnie te zimne takie powietrze potrafi je zniszczyć. Pamiętajcie, zaciszne stanowisko, osłonięte od wiatru, od mrozu, w towarzystwie innych drzew, które będą cieniować. My tutaj mamy na skalniaku, ale tutaj słońce operuje od południa, one mają już cień, który rzuca stodoła. Także to jest bardzo ważne. Uwielbiają wilgoć w powietrzu, dlatego świetnie czują się nad różnymi stawami, jakimiś zbiornikami wodnymi. Kolejną sprawą To jest zapewnienie odpowiedniego podłoża. One lubią taką glebę bogatą w próchnicę, taką przewiewną, lekką. Trzeba dodać dużo właśnie próchnicy, humusu. Musi być, czy raczej powinna być lekko kwaśna. Nie lubią gleb zasadowych, chociaż u nas w sumie rosną na tym skalniaku, gdzie jest sporo wapnia, no ale my je właśnie nawozimy nawozami zakwaszającymi podłoże wiosną. Dzięki temu to pH podłoża jest odpowiednie dla nich. Nie lubią miejsc, gdzie by ich korzenie gniły, zamakały. Jednocześnie nienawidzą przesychania, a ich korzenie położone są blisko przy powierzchni gleby, więc bardzo łatwo właśnie o te przesuszenie korzeni. Warto je ściółkować, a nawet wręcz powiedziałabym, że to jest konieczność, żeby właśnie uzupełniać przynajmniej raz do roku tą ściółkę i dawać im taką kołderkę. Te wszystkie rzeczy są super ważne, szczególnie na początku, jak je sadzicie. I to jest właśnie ten czas, kiedy bardzo łatwo o pomyłkę, czy o właśnie takie błędy, które skutkują zamieraniem tych roślin. Po pierwsze, chcecie je wyeksponować, więc sadzicie je <laughs> bardzo często na środku trawnika, na patelni, no bo żeby były takim centralnym królem waszego ogrodu. No i to się nie udaje, dlatego, bo to nie jest miejsce zaciszne. Tam ta roślina jest palona przez słońce, narażona na podmuchy wiatru. No i to już jest pierwszy powód porażki. Drugi to jest to, że sadzicie i zapominacie o podlewaniu, a jednak one faktycznie potrzebują regularnego podlewania, szczególnie w pierwszym roku po posadzeniu. Kolejnym jakby powodem tego, że one się nie przyjmują, bywa to, że są sprowadzane z zagranicy, na przykład z Holandii. One były w ogóle uprawiane w takich jakichś, nawet pod folią cały czas, nie są zahartowane, a wy jakby pozostawiacie je same sobie i no właśnie to się odbija na ich kondycji. Dlatego dobrze jest kupować mniejsze rośliny, które łatwiej się przyjmują, są tańsze. No i koniecznie pamiętać o osłanianiu ich na zimę, przynajmniej przez kilka pierwszych lat. Na czym polega osłanianie klonów na zimę? Po pierwsze, trzeba przykryć właśnie system korzeniowy jakimś kupczykiem, najlepiej z kompostu, a koronkę osłonić białą włókniną. Absolutnie do osłaniania, to już wiele razy <laughs> mówiłam, nie stosujemy żadnych plastikowych, nieprzepuszczających powietrza materiałów, żeby po prostu gałązki nie zgniły.
Wystarczy zrobić taką, otulić właśnie włókniną i szczególnie jeżeli mieszkacie w jakichś takich bardziej mroźniejszych rejonach kraju, no przez kilka pierwszych lat osłaniać. Te klony, które mamy my u siebie, już dawno ich nie osłaniamy, są za duże i nie ma też takiej potrzeby, bo one z wiekiem nabierają odporności. Ale pamiętajcie o tym, żeby przynajmniej właśnie pierwsze 3 zimy w ten sposób postępować. Wysokość tych klonów zależy od miejsca szczepienia. Widzieliście ten klon Green Lace, który jest za mną, on był zaszczepiony wyżej, natomiast ten Dissectum Garnet zdecydowanie niżej. Ten klon ma purpurowe liście w ciągu sezonu i wiem, że wielu z Was właśnie zależy najbardziej na tym kolorze. Również właśnie on ma bardzo mocno powcinane liście, więc jeżeli szukacie takiego pewniaka, odmiany, która jest od wielu, wielu lat i jest sprawdzona, to właśnie to jest ten Dissectum Garnet. Przepięknie przebarwia się na czerwono jesienią i teraz jest dobry czas właśnie przeobserwować sobie przebarwienia różnych odmian. Zobaczcie, tutaj niektóre już gałązki zaczęły się przebarwiać, wygląda ślicznie. Natomiast pytanie, które na pewno <laughs> wielu z Was chciałoby zadać, to jest, kiedy sadzić klony palmowe? I nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Każda pora ma swoje dobre i złe strony. Najlepiej by było sadzić wiosną, dlatego że to są rośliny jednak wrażliwe na mrozy, więc dzięki temu wiosennemu terminowi sadzenia, no jakby ona ma czas ukorzenić się, przygotować do zimy. Ale wiosną w sprzedaży możecie spotkać rośliny, które będą miały przepiękne liście, natomiast później <laughs> latem może się okazać, że to nie jest ten kolor, o który Wam chodziło. No bo właśnie wiosną klony bardzo często mają inny kolor liści, latem inny, no i jesienią te przebarwienia jeszcze wyglądają inaczej. Dlatego właśnie latem też jest dobrze wybrać sobie odmiany, czy kupić sadzonkę i to też jest jeszcze taki dobry czas na sadzenie, tylko że <laughs> latem jest sucho i bardzo mocno świeci słońce i te liście mogą być często uszkodzone. Zauważcie, że bardzo często w punktach sprzedaży klony są trzymane pod cieniówkami, więc wtedy sadząc latem albo musicie właśnie zapewnić ocienienie, albo po prostu no, wybrać faktycznie stanowisko gdzieś pod koroną jakiegoś większego drzewa, żeby ten klon, no pierwsze co po przyniesieniu do domu i posadzeniu do ogrodu nie stracił liści, które bardzo łatwo się po prostu przypalają i wyglądają naprawdę bardzo brzydko.
Jesień, no to jest ten czas, kiedy możecie się zaczerpnąć inspiracji i poszukać odmian, które ładnie się przebarwiają, no ale sadzenie może być ryzykowne. Niemniej jednak, jeżeli odpowiednio zabezpieczycie tę roślinę, no to jest duża szansa, że nawet właśnie sadzona jesienią się przyjmie. Chciałam Wam pokazać tutaj dwie rzeczy. Pierwsza to właśnie możecie zaobserwować, jak wyglądają liście zniszczone akurat przez przymrozek, ale równie podobnie wyglądają liście przypalone przez ostre słońce. W naszym ogrodzie w październiku zdarzył się właśnie już taki pierwszy przymrozek około minus 3 stopni i on, że tak powiem, tak liznął ten klon z tej strony. Tutaj też rosły dalie, zostały przycięte kwiaty hortensji, tak już totalnie zniszczone i właśnie liście tego klonu. I tak samo wiosną może się zdarzyć, że późny przymrozek właśnie te liście w ten sposób zniszczy. To nie jest choroba, tylko właśnie takie omrożenie tych liści. Żeby się przed tym ustrzec, trzeba by było po prostu ochronić włókniną. Jesienią to nie ma takiego aż sensu, ale wiosną warto to zrobić. No właśnie, żeby te <laughs> liście nie były takie brzydkie, bo to właściwie później przez cały sezon tak brzydko wygląda. No on czasem wypuszcza nowe, ale to długo zajmuje, naprawdę. A drugą rzecz, którą chciałam pokazać właśnie na przykładzie tego klonu, to zobaczcie, jaką ma misterną sieć, konstrukcję gałązek, gałęzi tych głównych i tych drobnych. Przez to klony wyglądają bardzo malowniczo również zimą. I kiedy już właśnie minie ten czas, kiedy będziecie musieli je osłaniać, no to właśnie one wzbogacą wasz ogród zimowy właśnie o tą taką architekturę, konstrukcję tych gałązek tworzących takie bardzo ładne kopuły. Bardzo fajnie jest je obserwować, kiedy są oszronione, czasami oblodzone, wyglądają bardzo malowniczo i są super dodatkiem właśnie do zimowego ogrodu. Ja właśnie bardzo lubię przychodzić też wiosną, kiedy one zaczynają rozwijać swoje liście, wypuszczać. Część tych gałązek też jest właśnie purpurowych. Wtedy też widać, które gałązki są martwe i to jest dobry czas, żeby właśnie zająć się pielęgnacją. No ale o tym przeczytacie właśnie w szkole cięcia na temat wiosennej pielęgnacji klonów palmowych. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w tym odcinku. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do uprawy tych wspaniałych roślin, które mogą stanowić główną ozdobę Waszego ogrodu. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, czy macie klony, albo czy sprawiały Wam w przyszłości jakieś problemy. No i do zobaczenia w następnym odcinku w niedzielę o godzinie 10. Pa!